No to lecimy. Ja Odynem, miałem już przyjemność nim grać niewiele. Obo, obok Fenrir, Thor, Osiris i Anhur. Po drugiej stronie, proszę Państwa, mamy Ra, mamy Ymira, mamy Kumbakarnę, Thora oraz takiego gościa, co się dziwnie nazywa. Jak on się nazywa? Jego ciężko wymówić, to jest mój największy problem. Xbalanque. Xbalanque, Bóg majański. Obawiam się, że ja tu będę robił za tanka, co mnie nie cieszy, bo ja nie lubię często padać, wtedy się zd... A nie, Osiris też jest taki. Osiris też jest warriorem. Okej, zapomniałem o tym. Aha. O, mi się, ja się załapałem. Dobra, oni nie wzięli tych buffów. Ej, bić.
Ui. Co to za takie granie w Smite'a?
Ej, Grabek.
Kurde, to tylko jednym takim Wii?
Kurdec.
No kurde.
What the fuck? Kurde, biję się sam na czterech, a moi kolesi siedzą w bazie. Co to ma być? Ja jestem pierwszy, jako, jak który padłem, więc oni nie mogli mieć mało H P. W pale się nie mieści, to co się tutaj odbyło.
Hmm. No długo już grasz w Smite'ę?
Proszę?
Długo grasz w SMITE już?
No, dosyć długo. Znaczy nie, właściwie nie, nie, dosyć, <laughs> nie, nie długo. <laughs> Chyba ze trzy albo cztery gry. Chcesz się przyłączyć?
Mhm. Wiesz co, ja lecę na razie do sklepu, pizza ma przyjść. Chyba że potem będziesz grał jakoś wieczorkiem, to może. Można by było pyknąć. Rocky, a ty mówisz, że na N B A tam coś też szykujesz, tylko na jaką platformę ty grasz?
Motherfucker. No właśnie, jeszcze nie mam w tej chwili. Znaczy, wiesz co, yy, boję się, że multi na P C będzie działało tak jak w dwa tysiące czternastym, wiesz?
Aha, no bo ja mam na P S cztery, także może być płynne, żeby...
Aha, no to super, no to super, to ja też na P S cztery sobie załatwię.
No, to by było fajnie, chociaż na razie jakoś, jakoś to nie działa najlepiej.
Nie działa?
No, znaczy tak problemy są z serwerami, że szok, powiem ci, że to masakra.
A, shit. Co zrobić, no?
Mo-, może wiesz, no oficjalnie tam u nas premiera będzie dziesiątego, więc może wtedy to się trochę poprawi, no nie wiem. No zobaczymy.
No tam jakiś jest tryb chyba My Park i tam można trzy na trzy grać, może jeszcze kogoś się uda skołować, to byśmy mogli sobie, wiesz, fajne by były ten.
O, fajne, fajne, fajne.
I tam jakoś się rozwija ten park w ogóle, nie wiem dokładnie na czym to jeszcze wygląda, ale...
Ja się strasznie dobrze bawię teraz w SMITE, bo wiesz, gramy takie krótkie mecze po piętnaście dwadzieścia minut.
Mhm, no to arenkę.
No, no, are, nie, areny i jeszcze taki assault, taki tryb, który też się...
Aha, no to jest random, nie? Randomowy postaci tam na jeden.
Nie, nie, to ja, ja sam, bo to customy robiłem, więc można sobie ustawić. A, no, ale ja za każdym razem daję randomowe postacie, bo to fajnie, fajnie działa.
Aha, na takiej Mhm. Fajny jest jeszcze ten tryb Siege. Siege jest całkiem fajny, bo to też taki w miarę szybki. Chociaż Siege potrafią się ciągnąć jeszcze. E, I jest trzy na trzy, to jest też fajne, bo się fajnie gra. Szybciutko, no jest elegancko. A planujesz jeszcze dzisiaj wieczorem jakoś grać w Smite'a?
Mm, całkiem możliwe, znaczy muszę Aliena trochę pograć.
Ale jest fajny.
No. Jakiś mam, mamy tego e, kolesia, który gra Fenrirem i nie wie chyba, jak Ultimate działa, bo w niewłaściwą stronę ciągnie.
Mm.
Naszych, dobra, kurde.
Tak, ciągnie w niewłaściwą stronę, coś jest nie tak.
To zdecydowanie, znaczy...
To może dmucha?
<laughs> Ta, tak to dokładnie właśnie jest.
W drugą stronę, to nie wiem. Mówisz Odynem grasz, jest strasznie mało Odynem grałem, może dwa razy.
Shit.
To skaczesz jakieś klatki, ty stawiasz cudawianki.
Kurde, ale mnie spowolnili. A naprawdę bardzo przyjemnie się gra. E, bardzo przyjemnie się gra w tego Smite'a teraz. Ja cały czas ustawiam randomowe postacie, więc się po prostu uczę dużo więcej niż jak grałem.
A no tak, to jest dobrze, bo jak, jak kiedyś też streamowałem SMITE'a, jak widzowie przychodzili, brali te swoje postacie, na których tam jakieś rankingi mieli i kurde nic nie szło zrobić.
A no, no, no.
Jedna postać tam po prostu niszczyła.
A no, to jest też inna sprawa. Tak, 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 tak.
Także random to taki trochę bardziej jest fair, powiedzmy, bo może wypaść jakaś taka postać różna. No fajne, kurde, no i SMITE ja też zawsze się zastanawiałem, bo zawsze u mnie ludzie psioczyli, że SMITE, że, że...
A shit.
Ta gra jest taka dynamiczna, taka fajna, że, że aż, aż nie wiem dlaczego to jest takie narzekanie, czy, czy dlatego, że ludzie nie znają, czy coś.
Ech. No.
No.
Znaczy wiesz co, myślę, że bardzo dużo ludzi streamuje Conquesty, a Conquesty są bardzo słabe w oglądaniu, naprawdę bardzo słabe.
O, tam skoczyłem. Mhm. I one też są takie dziwne, bo niby wygrywasz tę grę, ale tak nie można tego skończyć, to się ciągnie.
Dużo... Tak, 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 do godziny czasami, no.
To rzeczywiście jest jakoś... Chociaż masz taką przewagę czasami, a, a nie można w ogóle nic... Że to rzeczywiście, ale te arenki, czy te trzy na trzy, czy assaulty, to, to już jest naprawdę fajnie.
Który level masz konta w ogóle? Bo...
dwudziesty drugi, bo ja wiesz, ja w ogóle nie gram.
Aha. No ale to ty i tak, kurde, ładnie. Ja mam chyba z piętnasty czy coś takiego może. W sumie ten, przez jakiś czas ty właściwie w ogóle nie grałeś, a ja tam od czasu do czasu sobie szpilałem.
Hmm.
Także ty ładnie teraz poszedłeś.
No, a wygrywamy jeszcze to w ogóle. A mam, mamy takich prosów przeciwko sobie, że szok.
Hmm. Dobrze, dobrze.
Się okazuje, że mamy też tutaj prosów, których ja nie znałem wcześniej.
Hmm. Roki, wy coś tam sprawdzacie z Jarokiem, żeby, żeby ten, bo tak często streamy, szczególnie twój chyba najczęściej się pokazuje online, offline.
No. Tak, tak. Tak, tak, tak. Modernizujemy serwery.
Tak, to...
Właśnie trzynastego będą nowe.
Aha, dobra, to można tam też...
No, no. Wiesz, no mnie to najbardziej dotyczy, <laughs> więc wiesz, w tym sensie, że...
No to...
Kurde, jakie mało, mało robię obrażeń niestety. I mnie miniony po prostu.
No, no niestety. No zresztą masz itemy też takie, no tylko ta tankowe.
No, no, na razie jeszcze się rozpędza ta moja postać.
Także... O, ale tam ktoś szczeka u ciebie.
Fuck's sake. Kurde.
Jak Drive Club ci się podoba w ogóle?
Bardzo, bardzo przyjemnie się jeździ, wiesz?
Mhm.
Eee, a mi się po prostu fajnie jeździ tym. Nie wiem, nie wiem czy... Znaczy, jeszcze nie, nie zapoznawałem się z opiniami ludzi.
Mhm.
Różne chyba są.
A grałeś trochę multi? Bo ja jeszcze na multi nie miałem.
Nie, multi w ogóle nie działało, serwery nie działają.
A, no właśnie.
Dlatego ci wczoraj nie dawałem znać, bo wiedziałem, że będziemy grali razem, nie?
Mhm.
Ale czekam, aż Adam założy klub, to będzie fajne.
Okay. Chociaż powiem ci, ty, ty pewnie nie grałeś w Forzę, co? Na przykład Horizon dwa to nową.
A właśnie nie mam, nie mam Xboxa podpiętego, wiesz? Nie mam miejsca w pokoju.
Aha, kurde. Powiem ci, że no to jest tak świetnie giera zrobiona. Zresztą nawet i Forza Motorsport pięć, tylko że Horizon jest takim spin-offem i, i takim bardziej na luzie, bo to jest tam niby taki festiwal muzyczny i tam połączony z takimi furami w ogóle. I to, to taki jest klimat tam zrobiony, tak świetnie, po prostu możesz się poczuć naprawdę jak, jak część tego festiwalu, to jest świetne. Tutaj tak w Drive Clubie ja tak się zastanawiałem, bo tak właściwie nagle się ścigasz, nie wiadomo po co, na co, z kim.
Shit.
Tak, tak. Znaczy wydaje mi się, że to jest specjalnie zrobione, że w Drive Clubie po prostu to jest gra dla takich zapalonych wyścigowców, że tak powiem. Po prostu wchodzisz do samochodu i jedziesz i nic cię ma nie rozpraszać, nic ma cię nie, nie, nie odciągać od tego wyścigu. A, a, a natomiast w Forzie jakoś to tak jest, no cała ta otoczka jest świetnie zrobiona.
Shit.
Ten z tym brzuchem jak do ciebie poleciał.
No, no, napierniczę coś, że jest. Kurde, nie mam życia niestety.
No ja nie wiem, gdzie ten twój team jest tak naprawdę, bo ty tam latasz i ty robisz swoją rolę, bo to robić, ale często gdzieś tam są trochę z tyłu.
Nie, nie, oni też, też dobrze grają, też dobrze grają. Shit. Ale mnie zastanował ładnie.
Hmm.
Akurat.
No dobra, Rocky, wiesz co, ja brykam ten, brykam coś tam do sklepu załatwić.
Dobra.
Ten jak zobaczę, że potem będziesz grał jeszcze w Smite'ała czy coś, to najwyżej się zgłoszę, bo pewnie na tym spiku będziesz siedział, nie?
Dobra, dobra, dobra. Tak, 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 tak.
Dobra.
To trzymaj się.
No, trzymaj się, hej, wszystkiego dobrego.
No to moi drodzy panie i panowie, mamy cztery do sześciu i dziesięć asyst. Nie jest tak źle, ale dalekie od ideału niestety, mnie tam koszą, kurde. I mamy problem z czyszczeniem minionów. Zniknąłem.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree!
Fuck's sake, co ten Thor robi, kurde? Ja się biję z kolesiami, on rzuca ścianę po środku między nas, no. Oh, shit. No, nikt nie musi jakoś super ultra grać, ale... Bez takich. No ten Ra się ładnie z tyłu trzyma. Kurde. No. Ja pierdzielę. Ale nas teraz przytrzepał. No dobra. Teraz już niestety przegrywamy z tymi prosami. Co było do przewidzenia, ale spoko.
An enemy has been slain.
Dobra. Coś tam czasami zabijają, ale... O, ten nasz Thor nieszczęsny.
An ally has been slain.
Uciekaj, panie Osiris, ten, ten kurde cholerny Ymir.
An enemy has been slain.
Okay. Ten Kumbakarna też ciekawie ginie. Czy ciekawą ma pasywkę. Jesteśmy bardzo, bardzo do tyłu z minionami.
Bye-bye.
Shit. Chyba go zabiłem trochę po ciemku. Ten mnie oślepił, ten kurde zrobił jakiś...
Minions have reached your portal.
Jeden mnie oślepił, drugi zrobił mi czarność, ciemność.
Minions have reached your portal.
Dobra.
An ally has been slain. It is not. An ally has left the game. Shut. Killing spree.
Ach.
You have been slain.
Ostro było. Och, ostro było.